Konnichiwa! Z tej strony IsaYuki, gramy dalej w Resident Evil. Wiecie co? Znacie mnie. Pobiegałam, znalazłam inne rzeczy, które chciałabym wam pokazać. Jest jeszcze tak, tu znalazłam kozieła. Znalazłam jeszcze jedynego, żebym go tylko teraz... To jest nasz bieg jakby co. Żebym ci ja go teraz tylko znalazła jeszcze raz. Ale się pięknie fajczy. No trudno, no. Gdzieś tutaj. Tu? Nie, tam wyżej. Znalazłam jeszcze jednego kozieła. Ach, nie przepuści mnie. Ale uparte. Gorzej jak się pojawią teraz jakieś stwory, no to już będziemy z nimi walczyć. Co najwyżej. Zaraz jak się bronię na spację, dobra. Coś tam zieje w oddali. Mówiliście polować na zwierzęta. O, jest. Spróbujemy odstrzelić jakieś wrony. Dobra. Zawsze dobrze mieć przeładowany magazynek. To nie jest test, żeby trzeba było czekać. Co tu się tłucze? To nie jest test, żeby trzeba było czekać do wykorzystania całego magazynka do przeładowania. Stąd sobie zabraliśmy. I nie kojarzę, żebym coś tu jeszcze widziała, jak sobie tak chodziłam. Czułość tej myszy mnie wciąż rozbraja. Chyba ją jeszcze bardziej zrobię. Taką, wiecie. Nie pamiętam, czy to coś było. Może było, ale już był cały pokój pokazany na niebiesko, bo tu mamy gdzieś studnię, ale do niej wciąż nie mamy dynksa. Wichajstra, jak to woli, więc przypuszczam, że tu jeszcze wrócimy. Niech ktoś potwierdzi, proszę, z osób, które albo już grały, albo kojarzą mniej więcej, jak Resident działa, czy my tu jeszcze wrócimy. I do tych budynków, które są tam jeszcze wcześniej na mapie, że tak w krzakach sprawdzimy mapę. O, tutaj na dole są jeszcze dwa, do których wciąż się nie mogę dostać, bo tu są pozamykane przejścia. Z tej strony również. No i brama, do której jeszcze wrócimy, więc myślę, że tu pewnie jeszcze będziemy, tak? Mam rację? I tu, i tu, i tu, bo tu jest zamknięte. Pewnie tak. Za to inna rzecz, którą chciałam jeszcze pokazać, bo zapomniałam, to jest journal, nasz dziennik. Dzień pierwszy i dzień drugi, teraz sobie przetłumaczymy. To powinna być noc jak każda inna. Ale wtedy pojawił się Chris Redfield. Tak się chyba czyta, no nie? Redfield. I zniszczył moją rodzinę. Zabrał Rose, zastrzelił Mię na moich oczach. Byłem nieprzytomny, a teraz jestem w jakimś lesie pośrodku niczego. Co tu się do diabła dzieje?
Zaraz po wyjściu z lasu natknąłem się na wioskę, ale jeden z mieszkańców został zaatakowany i porwany przez jakiś rodzaj potwora. Udało mi się jakoś przetrwać walkę z tymi potworami, a jakaś stara kobieta powiedziała mi, że Rose jest tutaj, gdzieś. Muszę ją znaleźć, zanim zrobią to te stwory. I dzień tutaj teraz trzeci. Znalazłem kilkoro ludzi ukrywających się w domu Luizy. Myślę, że ona jest kimś ważnym, ale wtedy jeden z nich zamienił się w te potwory, wymordował wszystkich, którzy tam byli. Rozumiem, te monstra to mieszkańcy wioski, a sama wioska to ich legowisko. W tej chwili wiem dwie rzeczy. To, że jestem ostatnim ocalałym i to, że Rose może być w zamku. Więc teraz tam pójdę. To wszystko ten sam dzień. Rano, właściwie to świt, wcześnie rano i w ogóle rano. To jesteśmy jeszcze na rano. Tu są notatki, które znaleźliśmy. Chciałabym tylko powiedzieć, że chodząc po domu znalazłam troszkę więcej rzeczy, no bo musiałam nadrobić na peceku. Znalazłam notatkę na lodówce, na której jest jedzenie dla Rose na luty 6. Właściwie to jest owsianka, bym powiedziała, rice cereal i bananowe puree. 7 to jest puree ze słodkich potatów, ze słodkich ziemniaków, czyli pewnie z batatów. I gotowany szpinak ze śmietaną, może z kremem. Nie wiem, czy małym dzieciom daje śmietanę. Może bardziej chodziło o jakieś jogurtopodobne coś. I ten, nie zapomnij, nie dawaj dziecku żadnego miodu ani cukru i żadnych grzybów. Co do grzybów, to przypuszczam, że tutaj jest taki dodatkowy po prostu, wiecie, dodatkowy aspekt poprzedniej części. To czytaliśmy, żeby nie było. To czytaliśmy, to czytaliśmy, to czytaliśmy, to czytaliśmy, ok. Misja. I to również. To też, tak, to są te koźlęta. Luiza. A, doczytaliśmy u Luizy. Tu są wskazówki, rozumiem, poruszanie się, mapa. No dobra, dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Co tu jest? Aha, żeby przesuwać szafki. Jakby ktoś się zastanawiał, to tu jest szybko pokazane, żeby się rozglądać, chodzić, celowanie, strzelanie i ogólnie takie. A co? Space? Zaraz, co? A, broń się na spację i naciśnij jeszcze raz w dobrym momencie, żeby odrzucić przeciwnika. Czy to rozumiem zaraz po tym, jak mnie gryzą, a nie w chwili, kiedy mnie gryzą? Będziemy sprawdzać. No i zmiana broni oczywiście, rozwalane obiekty, przesuwanie obiektów, inwentarz, inwentory właściwie.
Materiały, crafting, ważne przedmioty, które są do sprawdzenia, tak jak nasz śrubokręt, skarby, zadania i mapa, zapis gry i dziennik. No i właściwie to jest wszystko, co chciałam Wam pokazać tutaj. Chyba tego jednego koźla tu, drugiego koźla na kościele. Czekajcie, bo myślę, wydaje mi się, że jeszcze coś spotkałam przy cmentarzu, więc tam też pójdziemy. Tak mi się wydaje, jeżeli dobrze pamiętam. I będziemy szli oczywiście dalej. Będziemy szli tutaj, dobra, przyspiesz trochę, nie ściągaj dłoni z broni. Czy tam broni z dłoni nie wyciągaj. Właściwie nie musiałam chyba, a nie musiałam, bo tu jest przejście. Wydaje mi się, że widziałem jeszcze gdzieś tutaj chyba kozła? Na pewno zaraz będziemy szli tam. To jest nasz kolejny cel. Gdzie ja to widziałam? Chyba, że mi się coś... No tego jeszcze nie podniosę, bo nie wiem, jak się tu dostać do środka za bardzo. Ale wydawało mi się, że ja tu widziałam jeszcze jednego kozioła. Gdzie ja go widziałam? Chyba, że mi się rzeczywiście wydawało. Tu gdzieś widziałam, poza tym lockpickiem, który tu jest? Nie, chyba nie. Ale zakładam, że my tu jeszcze wrócimy, bo mamy lockpick, tak? Przejdę się i będę musiała sobie jeszcze raz sprawdzić, co ja tu zauważyłam. A teraz nie pamiętam, co to było i gdzie. A, trudno. Nie aż tak istotne. Chyba nic na tym. Gdzieś tu w tych skałach? Wydaje mi się, że jeszcze gdzieś tu jednego kozła widziałam. Oczywiście nie zestrzeliłam, żeby móc z wami zobaczyć i oczywiście nie zrobiłam sobie notatki. Mądry ja, ale wrócę tu później i jeszcze sprawdzę. Tak, żeby się upewnić. No teraz zróbmy zagadkę. Który to jest potwór? To jest ten? Może ten. No. Ej, nie, został, dobrze było. No, aha, set, okej. Jeszcze druga ta. Dawaj. Trochę mnie myli sterowanie na klawiaturze. Wciąż nie jestem przyzwyczajona do grania na klawiaturze za bardzo. A, kwestia przyzwyczajenia chyba, co?
Nothing but blood and death. Huh?
Nothing but... O właśnie, ptaszorek. Hunter, czyli pierwszy. Oczywiście przy wyskakiwaniu osiągnięć się trochę przygryza. W sumie nie wiem, dlaczego tak jest, no ale jak już musi, to niech będzie. Trochę mnie martwi wejście tam. Nie wiem, czy mogę w ogóle wejść do wody, to jest ciekawe. Dawaj te leje. No i nie pozostaje chyba nic innego, jak tu wejść. Ciemno, zaraz się zrobi jasno. Okej. Tom, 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 tom. Myślałam, że to jest jakaś figura. Tom, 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 tom. No dobra. Zamknięte z drugiej strony. No dobra.
Well, well.
O, dzień dobry.
Didn't think anyone was left. You must be pretty tough, huh?
Who the fuck are you?
Oh, you're not local. Even better. Mother Miranda's gonna love you.
Wcale nie boli.
Quit your whining. We're almost there. <laughs>
The man is of no real use to anyone else, and my daughters do so love entertaining foreigners. Furthermore, I can assure you if you entrust the mortal to House Dimitrescu, my daughters and I shall deliver to you the finest cups of his slaughtered blood.
I want to see!
You mean...
He's awake!
Both of you shut the fuck up!
What? Where?
You mean you'll screw around with him in private, and where's the fun in that? Give him to me, and I'll put on a show that everybody can enjoy.
Ugh, so gauche. What do we care for bread and circuses? The man-thing's suffering is assured regardless.
Yak, yak, and if a man's dick is cut off in the castle, blah, blah, blah.
I've heard all your arguments. Some of you were less persuasive than others, but I've made my decision.
Heisenberg, the man's fate is in your hands.
Mother Miranda, I must protest. Heisenberg is but a child, and his devotion to you is questionable. Give the mortal to me, and I will ensure he is ready.
Shut your damn hole! And don't be a sore loser! Go find your food somewhere else.
Quiet now, child. Adults are talking.
I'm the child. You're the one who's arguing with Miranda's decision.
You wouldn't know responsibility if it was welded to that hammer.
Oh, keep growing. One day your head might actually fit your ego.
Hey, don't I get a say in this?
Silence! My decision is final. There will be no argument. Remember from whence you came.
Thank you. Huh. Lycans and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin.
Let's see what you can do.
Ethan Winters. Get ready.
No way!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Showtime!
Super, czyli uciekamy, tak? Dobra.
That's right. Run for your life.
No oczywiście ja tam próbowałam też uciekać. Teraz dołem, co? Nie, czym? Examinate, okej. Chyba mnie coś zjadło z tyłu.
Very nice, Ethan.
Trudno bywa.
<laughs>
O, dzień dobry. No, widzicie, to są te momenty, w których mnie gra tutaj powstrzymuje przed poruszaniem się i dlatego pokazuje się ten skip na kamerze. O! O, jazda na dół. Też mogę sterować? Chyba niespecjalnie.
You're still alive? Impressive.
O, tam jest chyba przejście. Czemu to examinate tak późno wchodzi? Tak jakoś trzeba dobrze wycelować.
My word. You truly are as strong as they say.
Oj.
Oh, you didn't think I'd let you get away, did you?
Oj! Oj!
Gotta keep Donna and Moreau entertained.
Oby się zatrzymało, tu jest dziura.
So now it's time for the beautiful, blood-soaked grand finale.
Mam nadzieję, że w dobrą weszłam. A? Zje mnie.
Ha ha ha! Nothing like fresh American ground beef! Ha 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 ha!
Okej. Jednak nie zjadło? Byłam pewna, że zablokowałam się na ścianie.
Wait, do those freaks have Rose?
Nie no, weź broń, jak już możemy to podnieść. Rzeczywiście skrzynka popsuła przecież. Czy będę musiała dalej uciekać? Czy tu jestem stosunkowo bezpieczna? No, stamtąd coś może wciąż... Ty, jaki fart! Ja wybrałam jedyny otwór, jaki tu był. Okej, no bywa, nie? <laughs> Pytanie, czy ja już mogę sprawdzać teren? Już mogę! O ja... Wciąż mam uciekać? O, świetnie. No fajnie. Ła! Może nie będę wstawać. Tu jest wszystko, właściwie tu jest wszystko, wszystko na niebiesko. O, wychodzimy na zewnątrz. I to z... O, okej. Tak jakby tą samą stronę, co przyszliśmy? No dobra. Martwią mnie te podziurawione ściany. Okej. Aha. Teraz nie wiem, gdzie powinnam iść. Tędy? Na zewnątrz z powrotem? Mogę wejść z powrotem? A, nie mogę. Dobra. Okej. Okej. Ła. Żaden problem, wyjdziemy tędy. To jest wyjście na zewnątrz? Weszliśmy do środka, żeby wyjść? Trochę się martwię, co tam czeka na mnie. Pobiegłabym, ale może na razie jeszcze nie. Dobra, powiedzmy, że na razie jest bezpiecznie. Załóżmy, że tak jest. O, dzień dobry, zimo. O, czekajcie.
O ja, dopiero teraz zauważyłam, że to są ludzie. Znowu jakieś pole uprawne czy coś? Pytanie, czy coś tu znajdę. Amunicję. O! A mogę go dziabnąć nożem? Czy jest za daleko? Ech. No wziąłbyś bliżej był, to bym nie musiała amunicji tracić. No nic, trudno. Podoba mi się ta animacja przeładowania. O, roślinek. Nie żeby się wyróżniał na tym poletku, bo był zielony. <laughs> Wcale. Okej, tu coś jest. Pick up. A, to ptaszek, którego strzeliłam. Sorry, ptaszek, no ale ludzie mówili, żeby cię jednak odstrzelić. Dobra, nie stoi tam gdzieś wyżej jakiś kozioł? Dobra, nie widzę. Ciekawe miejsce. Naprawdę. O!
I've been waiting for you, Mr. Winters.
How do you know my name?
Anyone who is anyone has heard of the likes of you. A hero searching for his daughter. Though I must say that castle arouses suspicion.
Yeah, and so do you.
<laughs> I am but a humble merchant.
Here?
Oh, forgive my manners. Call me the Duke. Now to business. Weapons, ammunition, healing salves, anything you desire, I can provide.
Prawie rymowanka mu z tego wyszła. Dobra, pokaż, co tam masz.
Oh, yes. Oh-ho! Now here's something I haven't seen before.
O jest, o jest, tak powiedział. Supplies, gun, Duke's Purse. Wszystko ma cenę. Możemy sobie zakupić za 10 tysięcy lei. Cokolwiek to jest. Myślę, że warto kupić sobie... A, tu jest napisane. A, powiększenie z tego inwentarza. Kurczę, to by było dobre, ale nie mam tyle kasy. To już wiem, dlaczego warto te stwory załatwiać. I te ptaszki w sumie też, bo lecą z nich leje. Myślę, że przepis na miny, na amunicję do jakiejś snajperki zakładam. Jest sniper rifle i do shotguna.
Come now, I'm a merchant after all.
Na żadne mnie nie stać, mam za mało kasy, czyli trzeba było rozwalać ludzi po drodze. Zaraz, wytrych? Wytrych. A, za darmo jest.
Uh-huh.
Rozumiem, że pierwsza butelka gratis, tak? Dobrze, cieszę się. Zaraz, tu są jeszcze rzeczy za darmo.
You'll be slaughtering things in droves.
A, bo to możemy zmienić wygląd tego. Co to jest w wytrychu? Simple Lock. Handgun. A. Ach, to jest chyba DLC. W sensie DLC. Zakup przedpremierowy. Purchase item.
Aha!
Tak, niech będzie. Możemy mieć świfajstra na końcu. No, trauma pack, dokładnie. Jak to? Będę musiała wejść pewnie do menu, żeby to wykorzystać. Limited item. Dobra, wytrych, czyli wszystkie gratisy już mamy. Do shotguna. Ok, ułatwia strzelanie. To jest dla zwykłej broni. Większa ilość amunicji. Wow, tu jest, co tu jest? Powerful customized hand. Anti-bio weapon. Ok. Też z trauma packu. A, po prostu inną broń, gdybyśmy chcieli używać. Jak to się ma do mojej broni? Fajnie by było, gdyby to było porównanie. Level, właściwie level 1 dla wszystkiego, ale moja broń chyba też jest na level 1, więc tu są wszystkie rzeczy. Tu jest amunicja, broń. Sold out, sold out, bo już mam, dlatego. Bonus. Może po prostu na zasadzie zmiany wyglądu naszej broni. 200 lej. No to jest trochę pieniędzy, ale dobra tam.
Have you considered decluttering your possessions?
A. Ojej, to żeby to... Ojej. Moment, poczekaj. Bo to tak, lockpicka może damy tutaj. Mogę to... O, można dać stack item, dało się. Nie wiedziałam, że można. Które przedmioty można? Tak w ogóle? Mogę dawać na siebie na przykład. No teraz to nie wiem, czy mogę. Rotate. Send to temp. To teraz nie wiem, tego chyba nie mogę stakować. Chyba mogę stakować te amunicję pewnie.
Tego nie mogę. Mam trochę życia, ale życie to wolałabym sobie zachować, bo z moim szczęściem może się okazać, że lepiej je mieć. Odwróć się. O, tutaj pod ręką. To by pasowało wyposażyć. Można dać tu. To jest druga broń. 9 naboi. Chciałabym je porównać. Rozumiem, że to jest taka tymczasowa jakaś skrzynia, tak? Albo nie mamy na razie tymczasowej. Chyba że... Nie, dobra, musicie mi wyjaśnić, bo nie jestem co do tego jeszcze pewna. No i okej, niech będzie.
Yes, I can see why you'd be interested in that.
No jasne, że tak. Oczywiście, że tak. Teraz tak. Tu cofnij. Ach, tu mamy ulepszenie broni. Ach, tak to wygląda. Dobra, a gdzie jest trzecia broń? Musi być wyposażona, żeby ją można było edytować? Zaraz sprawdzę. Pytanie, gdzie się dodaje... Tu jest Mr. Raccoon. Dobra, a tu mogę dodać? A wrócę do tego później. Dukes. Ach, mam kryształ. Ale czy go sprzedawać? Nie jestem teraz pewna. Czy powinnam sprzedawać takie rzeczy? Zakładam, że będziemy mogli do gościa jeszcze wrócić, chociaż zakładam, że dobrze byłoby sobie ulepszyć broń.
Securing goods is more important than anything. Anything, my friend.
Tak.
Have a wonderful adventure.
A dziękuję, dziękuję. Wszyscy zdrowi dziękować. Equip. A mogę wybrać, na który wrzucić? <laughs> Może być. Mogę jeszcze dwie rzeczy chyba, rozumiem, dorzucić tutaj. Teraz tak. Na skróty. Powiedzmy, że damy go sobie tu. Powerful, powerful. Customized. I jeden mamy nóż, broń, shotguna i znowu broń. Trochę mi ciężko. 17 naboi. Powiedzieć, która broń będzie najlepsza w tym momencie. Będzie nam tu dyndać ten frędzelek. A niech sobie dynda, co tam. Jest tu gdzieś jakiś ptaszor do odstrzelenia? A, strzeliło mi w nadgarstku. Żadnych ptaszorów? Nie wróciły?
Trochę martwi mnie wejście do środka. Fajnie byłoby znaleźć zapis. Obawiam się, że jak wejdę, to mnie znowu coś zaatakuje, więc może skończymy sobie odcinek tu, przy nim jeszcze. Ja się zastanowię, czy chcę coś więcej kupić. Wrócę się tam i zobaczę. Oczywiście brak zapisu oznacza, że muszę to zrobić od razu i nagrywać będę kolejny odcinek od razu. Tak to wygląda tutaj, te save roomy. Ja zapomniałam, że tak to mniej więcej działa w Residencie. No ale save roomy są ważne. Właściwie nie, wyszliśmy z innej strony. No rzeczywiście, bo wyszliśmy przy innych tych. Myślałam, że wyjdziemy tutaj na wprost, a to nas jednak wyrzuciło na bok. I co? Ach, dobra, teraz mogę zobaczyć. Jak mamy wytrych, to już mamy dwie rzeczy. Możliwe. Dynksa dalej nie mamy do otwarcia. Tutaj zamknięte, tutaj zamknięte, tu jest zapis, do którego chętnie bym wróciła, ale haha, ciekawe jak. Castle Dimitrescu. No cóż. A, bo on nam tu zasłania jakieś przejście dalej, co? O ty niedobry ty. A ty, ty, ty. Fajnie tam masz konia, z którym nie możemy pogadać. Dobra. Cięcie zrobimy sobie tu, tak jak mówiłam, i lecimy dalej w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że tym razem nie będę musiała go dodawać na YouTube'a 5 albo 6 razy, tak jak ostatni. Wow. Ale nas cofnęli po prostu w rozwoju kanału. Dobra, dziękuję Wam za wspólną grę. Życzę dobrej nocy i dnia. Trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!